I do powiatu radomszczańskiego.
Propozycje, wasz program, dlaczego mieszkańcy akurat na was mają głosować?
Propozycje i program oczywiście są inne, są założenia, jeżeli chodzi o te dwie gminy, które wymieniłam. Inny program jest do miasta Radomsko. Inny program prezentujemy do powiatu radomszczańskiego. O szczegółach Państwo dowiecie się podczas dzisiejszej inauguracji.
Ale jakie to są tu te flagowe propozycje, takie najważniejsze?
Aktywizacja społeczna, infrastruktura społeczna, usprawnij, wspomóż, polityka senioralna. Za chwilę Państwo o szczegółach się dowiecie.
Wspólny Samorząd nie ma kandydata na prezydenta. Kogoś będziecie oficjalnie popierać?
Wspólny Samorząd nie ma kandydata na prezydenta. Tak jak Państwo wiecie, poza polityką istnieje życie i pisze ono różne scenariusze. W tegorocznych wyborach kandydata na prezydenta Wspólny Samorząd nie będzie miał. Nie będziemy też popierać nikogo ze startujących kandydatów na urząd prezydenta miasta. Tak jak czynimy to w wyborach parlamentarnych, każdy będzie głosował z naszych członków i sympatyków według własnego uznania, według własnych preferencji.
Dzięki.
Przedstawimy się.
Miasta z okręgu numer 2.
Jakie propozycje dla mieszkańców miasta? Co wy proponujecie wyborcom? Dlaczego Wspólny Samorząd mają zakreślić przy
Bo Wspólny Samorząd to zwyczajni ludzie, nie popierający tego chaosu, który panuje ogólnie, jeżeli chodzi o partie polityczne. Chcemy, żeby to się nie przekładało na nasze podwórko miejskie. Tak jak powiedziałam, na naszych listach są nasi sąsiedzi, koledzy, koleżanki, społecznicy, samorządowcy, lokalni. I należy nas popierać. Liczymy na Państwa głos oczywiście w tych wyborach.
A co w waszym programie do miasta, takie flagowe, najważniejsze punkty?
To znaczy, my tak naprawdę nie nazywałabym tego programem, ale nazwałabym to wytycznymi, tak naprawdę kierunkami, obszarami, jakie będą wspierać przyszli radni Wspólnego Samorządu w Radzie Miejskiej.
Jakie to są?
Wszystko to, co określa, co stanowi markę naszego miasta, co powoduje, że jesteśmy z tego miasta dumni, czyli na przykład to, co tworzy markę, tak, Dni Radomska, przepraszam, posiłkuję się, darmowa komunikacja miejska, w tym będziemy cały czas wspierać przyszłego prezydenta, a już na pewno wnioskować o to, żeby te pieniądze znalazły się w budżetach przyszłych. Różne wydarzenia sportowe, działalność klubów sportowych, nowe osiedla mieszkaniowe, współpraca przede wszystkim z organizacjami pozarządowymi, krzewienie lokalnej kultury, Miejski Dom Kultury, Muzeum Regionalne, te wszystkie działalności.
Również promocja lokalnego rzemiosła, ale też budżet obywatelski jest dla nas ważny i to jest inicjatywa mieszkańców, którzy działając w budżecie tak naprawdę przedstawiają swoje niejednokrotnie bardzo kreatywne projekty. To jest jeden obszar, a drugi obszar to jest pod hasłem u nas usprawnij, czyli wszystko to, na co chcemy kłaść nacisk w przyszłych budżetach, żeby znalazły się w nich środki finansowe. Dalej rozbudowa infrastruktury drogowej, chodniki, ulice, ścieżki rowerowe, zwiększenie miejsc dla dzieci w przedszkolach, utworzenie oczywiście żłobka miejskiego, budowa cmentarza komunalnego, mieszkań komunalnych, pozyskanie terenów pod budownictwo mieszkaniowe, no i oczywiście zwiększenie funduszy dla organizacji pozarządowych. To też wspieramy zawsze i będziemy o to walczyć. Utworzenie centrum dla wszystkich tych organizacji pozarządowych, no i oczywiście to, z czym wszyscy się mierzymy, ożywienie centrum miasta i walka z tym wyludnieniem.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam zaproszonych gości, pana starostę powiatu piotrkowskiego, pana Piotra Wojtysiaka. Witam członków i sympatyków Stowarzyszenia Wspólny Samorząd oraz zaprzyjaźnionych stowarzyszeń. Witam Was, drodzy kandydaci do rad gmin, miasta i powiatu radomszczańskiego. Stoję przed Wami, kłaniam się Wam nisko i mówię wszystkim serdecznie dziękuję. Dziękuję Wam za tę odwagę, którą wykazaliście się, decydując się na kandydowanie na te zaszczytne funkcje. Dziękuję dlatego, że wiem, że to nie tylko zaszczytne funkcje, ale przede wszystkim olbrzymia odpowiedzialność i bardzo trudna praca. Tym, którzy pierwszy raz będą kandydowali z list naszego stowarzyszenia, też składam serdeczne podziękowania za to, że nam zaufaliście. A my zrobimy wszystko, żeby tego zaufania nie zawieść. My nie jesteśmy stowarzyszeniem, które funkcjonuje tylko na wybory. Jesteśmy stowarzyszeniem, które chętnie działa, pomaga, kiedy jest taka potrzeba. Pod ogromnym wrażeniem byłam kilka tygodni temu, kiedy trwała bardzo już wytężona praca dotycząca kampanii, układania ulotek, banerów i odezwała się jedna z naszych członkiń, która tak naprawdę niedawno do nas dołączyła i powiedziała: istnieje osoba, która potrzebuje środków na zakup opału, leje jej się z dachu. I w ciągu 2 dni Daria Bobrow, wstań, brawa dla Darii.
Daria to wszystko zorganizowała i dopiero potem wzięła się za swoją kampanię i za naszą wspólną. Na naszej sali są dwie osoby, które będą prowadziły dzisiaj dobrowolną zbiórkę na rehabilitację Andrzeja, który uległ poważnemu wypadkowi i powrót jego do zdrowia będzie bardzo kosztowny. To jest Iwona Rozpętek i Robert Kaczyński. Jak to mówi, nie z Warszawy, nie ze Śląska, ten Kaczyński jest z Radomska. Pokaż się, Robert.